Najdostojniejszy księże biskupie, czcigodny ojcze, w imieniu zebranej tu wspólnoty wierzących parafii Matki Bożej, Matki Pięknej Miłości, proszę o udzielenie sakramentu bierzmowania wybranej młodzieży.
Bardzo dziękuję, uczynię to z wielką radością. Usiądźmy. A młodzież, proszę, oni dzisiaj przeżywają swoją główną uroczystość. Spróbujcie znaleźć chociaż na chwilę jakieś miejsce. Tutaj są na początku, ale myślę, że jeszcze się tam na wysokości, gdzie stoicie, ćwierć miejsca znajdzie. Tak bardzo bym chciał, żebyśmy w pokoju przeżyli to dzisiaj. Kochani, przynajmniej trzy są elementy ważne dzisiaj, żebyśmy się temu nieco przyjrzeli, pomyśleli. Pierwsze to jest trzecia niedziela Adwentu, zwana Gaudete, czyli radujcie się, i kolor szat liturgicznych, i dobór pieśni, i swoista atmosfera są wyczuwalne, że po 2 tygodniach Adwentu jest taki jakby promyk jaśniejszy, to znaczy, że czujemy, że zbliża się coś, co będzie dla nas pełną radością i będzie przedmiotem naszej dumy. Rzecz jasna w perspektywie Boże Narodzenie. Ale nie chodzi tutaj tylko o fakt przeżycia świąt najbliższych. To by było zbyt proste.
Tutaj chodzi o to, że my przez przeżycie tych konkretnych uroczystości powinniśmy sobie zadać znacznie poważniejsze zadanie, mianowicie dokonać przeobrażenia naszego życia. Bo Pan Jezus nie przyszedł po to, żebyśmy święta obchodzili, tylko przyszedł dla naszego zbawienia, ale zbawienie, jeśli ma się dokonać, to musi być najpierw uczynione nasze nawrócenie. Drodzy moi, to jest to, co jest ważne. My tutaj jesteśmy na szlaku pielgrzymim. Nasza ojczyzna jest w niebie. My tutaj przebywamy niedługo. Tutaj tylko sprawdzamy jakby nasze możliwości. Tu zdajemy egzamin z życia. I chcemy, aby ten egzamin wypadł jak najpiękniej. I żeby to się dokonało, to staramy się rozumieć, czego wymaga od nas Pan Jezus. Świętymi bądźcie, bo ja jestem święty. I dlatego staramy się tak w życiu naszym kształtować każdy dzień, aby być bliżej wzoru, którym jest Pan Jezus. I to sobie weźmy mocno do serca, wiedząc, że tylko taki sposób życia, taki sposób postępowania ma sens, ma sens. I drodzy moi, chcemy w tym życiu być radośni. Tego pragnie także Bóg. O jaką radość tutaj chodzi? My się wiele razy radujemy, albo może lepiej by powiedzieć, że wielu ludzi na różny sposób okazuje radość. Nie można wykluczyć, że nawet wielcy rozbójnicy na tym świecie wiele razy są radośni, kiedy uda się im coś porządnego zmajstrować, ograbić kogoś, okraść. Też się radują, ale oczywiście nam chodzi o coś znacznie poważniejszego.
I myślę, że każdy tutaj z obecnych może powiedzieć, że wiele razy w swoim życiu doświadczył takiej głębokiej wewnętrznej radości. Z jakiego powodu? Oczywiście tych powodów może być wiele, ale one wszystkie są, powiedziałbym, godne, piękne. Na przykład ktoś zadał sobie trud, żeby zmienić swoje życie na lepsze. I gdzieś w szczerości serca nawet się dzieli tym, teraz przeżywa radość, prawdziwą radość z tego, że mógł się dźwignąć ku lepszemu życiu. Ktoś inny uczynił coś dobrego i nie ma rozgłosu tego, ale serce ma tak radosne i to jest radość prawdziwa. I właśnie tego rodzaju radość zaleca nam dzisiaj liturgia słowa. Radujcie się. Dlaczego? Dlatego, że Chrystus przyszedł na świat, aby nas zbawić. I we wszystkim, co czynić będziemy, będziemy mieć taką naprawdę wielką radość, jeśli ona będzie płynęła od Chrystusa, którego chcemy w życiu naśladować i któremu chcemy zawierzyć. To tyle dzisiaj o radości. Dzisiaj są pośród nas młodzi ludzie, nasi młodzi przyjaciele. Przychodzą, aby wraz z nami, bo nie sami, prosić o szczególne błogosławieństwo Boże i łaski Ducha Świętego. Chcą przyjąć sakrament umocnienia chrześcijańskiego. My chcemy dzisiaj sobie wszystkim zadać pytanie, co się takiego dzieje w ich życiu i ku czemu to obdarowanie ma służyć. Oni są do tego wydarzenia przygotowani, a my sobie spróbujmy na to odpowiedzieć, żeby nieco przypomnieć, kiedy w naszym życiu, myślę tutaj o dorosłych, kiedy w naszym życiu przeżywaliśmy to samo. Jako wzór Tego rodzaju wydarzenia bierzemy zesłanie Ducha Świętego na Matkę Najświętszą i apostołów zgromadzonych w Wieczerniku. To było po wniebowstąpieniu Pańskim. I zaraz zobaczymy, dlaczego tamto jest dla nas ważne i jak to się ma do dzisiejszego wydarzenia na ziemi tarchomińskiej. W życiu tych młodych ludzi <clears throat> dokonuje się taka zdecydowana zmiana. Mówimy, oni nie są już dziećmi. Rzeczywiście przekroczyli tę granicę. Dzieciństwo zostało już za nimi. Wchodzą w przestrzeń, czy jak mówimy, w świat, w zadania człowieka dorosłego. Kim jest człowiek dorosły? Najczęściej tak i najszybciej odpowiadamy ten, który skończył lat 18, bo tak stanowi prawo. Ale to nie jest wyczerpująca odpowiedź i nie do końca prawdziwa. Człowiek dorosły to przede wszystkim człowiek odpowiedzialny za siebie i za innych. To jest ta najważniejsza, najbardziej wyczerpująca definicja, kim jest człowiek dorosły, odpowiedzialny. I teraz, kiedy dokonuje się to przejście w przestrzeń, w świat człowieka dorosłego, to w krótkim dość czasie następują ogromne zmiany. Przed tymi naszymi młodymi przyjaciółmi staje wiele wyzwań poważnych, z których pierwsze to pewnie będzie określenie, kim mam być w życiu, jakie jest moje powołanie, co mam robić, jak ma wyglądać ta zasadnicza część mego życia. Mówimy o tak zwanym scenariuszu na nasze życie. Dawcą tego scenariusza jest sam Bóg. Do nas natomiast należy to, aby ten scenariusz zrozumieć, odkryć. I drodzy moi, to jest takie pierwsze poważne zadanie nas, towarzyszących tym młodym, żebyśmy się w tej intencji za nich modlili, żeby oni dobrze zrozumieli swoje powołanie. Kim mają być, co mają robić, jak się mają w tym życiu zachować, co jest dla nich najistotniejsze.
Tu potrzeba dużo zrozumienia dla nich, serdecznego towarzyszenia i niemałej modlitwy. Potem przychodzą poważne pytania w życiu, na które koniecznie trzeba odpowiedzieć, żeby nie być ciągle błądzącym. Pytania tego typu, kim jest Bóg? Jeśli człowiek już odpowie na to pytanie, to przyjdzie pytanie o to, kim ja sam jestem. I tutaj dobrze, kiedy to się zakończy uznaniem, że jestem kimś wyjątkowym, nie w sensie pysznienia się, tylko kiedy zrozumiem, że jestem dzieckiem Bożym. Pytania o wiarę, co to znaczy być człowiekiem wierzącym, co to znaczy kochać, czymże jest potrzeba przebaczania, co to znaczy służyć drugiemu człowiekowi, co to znaczy wziąć za niego odpowiedzialność. Zobaczcie, kochani, ile poważnych spraw w dość krótkim czasie, a które wszystkie dotyczą tego młodego człowieka. I odpowiedź w zasadzie przychodzi sama. Oni tego nie udźwigną sami, dlatego przychodzimy prosić o szczególne moce z wysoka. Bo nawet sam tytuł sakramentu, sakrament bierzmowania, oznacza, że oni biorą na swoje barki jakieś potężne brzemię, ciężar. To jest wszystko to, co jest związane z życiem. A wszyscy starsi, myślę, że bez trudu odpowiecie, tak, życie nie jest lekkie. I sami bez pomocy Bożej i bez pomocy innych ludzi po prostu nie poradzimy. Ale dzisiaj prosimy o tę moc z wysoka. Wspomniałem, kochani, o tym zesłaniu Ducha Świętego w Wieczerniku, tam gdzie była sprawowana pierwsza Eucharystia. Bo apostołowie byli w tej samej sytuacji, co ci nasi młodzi przyjaciele. Oni za chwilę rozpoczynali swoje jakby właściwe życie i nie wyobrażali sobie, żeby o własnych siłach to wypełnić.
Dlatego to jest tak ważne i dlatego potrzeba jest ogromnej modlitwy i zaufania Bogu. I trzecia sprawa. Kochani, bardzo się cieszę z tego ubogacenia waszej wspólnoty, waszej świątyni tym, co nazywamy relikwiami, czyli tym, co pozostaje fizycznie po osobie, która była dla nas, była, jest i będzie ważną, ponieważ wszyscy święci błogosławieni to przyjaciele Boga. Tak jak każdy z nas, to też trzeba pamiętać, jeśli żyje w łasce uświęcającej, to jest przyjacielem Boga. Wiele może, wiele znaczy, jest kimś. Prawdą jest, co powiedział ksiądz Krzysztof, potwierdzam, bo ja to pamiętam fizycznie. Ten rok 1980. Byłem wtedy diakonem tutaj na Mehoffera. Pamiętam, kiedy rodził się ten zamysł powstania tej parafii, a potem to już towarzyszyłem na różny sposób, więc wiem, jak to wszystko przebiegało. Kardynał odszedł w 1981 roku, w maju, kiedy myśmy przygotowywali się do święceń, rozpoczęły się rekolekcje, to pierwszego dnia rekolekcji był pogrzeb kardynała Stefana. Dzisiaj jest błogosławionym, a więc jest naszym szczególnym przyjacielem i dobrze, żebyśmy się za jego przyczyną modlili. Ale też dwoma, trzema zdaniami trzeba dzisiaj przypomnieć, dlaczego jest ważny. Drodzy moi, kochał naród. To dziś jest ważne. Dzisiaj też powinniśmy sobie zadać pytanie i to pytanie postawić wobec tych wszystkich, którzy szczególną misję opieki nad narodem, nad krajem mają. Czy my kochamy ojczyznę, czy my kochamy Polskę? On kochał bardzo. I takie główne motto, które zostawił, które w wielu miejscach jest wyryte w trwałej postaci, kiedy mówił: kocham ojczyznę więcej niż swoje serce, niż siebie samego. To po pierwsze. Rozumiał wartość życia. Dziś też możemy powiedzieć, że tak łatwo pozbywamy się życia.
Tak jest ono mało cenne. Kardynał, który doświadczył okropności wojny, wiedział, że trzeba życie bronić od poczęcia do samej śmierci. Wszystko oddał w opiekę Matki Najświętszej. I tutaj to jest jego wyjątkowe zwycięstwo. Przez Maryję jedynemu Bogu, często to powtarzał. Dalej, ogromną część swego życia poświęcił formacji rodziny. Doskonale wiedział, że rodzina jest fundamentem każdej rzeczywistości. Wiedział z doświadczenia historycznego i z własnego, że tam, gdzie jest dbałość o małżeństwo i rodzinę, tam cywilizacja krzepnie. Tam idą, powiedziałbym, dobre czasy. Gdy zaś zaniedbuje się formację małżeńską i rodzinną, kiedy nie dba się, czyli do tego jesteśmy powołani wszyscy, wszystkie możliwe osoby, wszystkie możliwe instytucje są potrzebne do tego, aby otoczyć każdy na swój sposób opieką, troską wspólnotę małżeńską i wspólnotę rodzinną. I wtedy możemy powiedzieć, jesteśmy zwycięzcy. Ten naród na pewno będzie miał szansę przetrwać każde wzburzenie, każdą trudność i być wielkim pośród innych narodów. To kardynał doskonale wiedział i w tym kierunku szły jego prace, a my dzisiaj, mając jego pośród nas, szczególnie go prosimy, aby i nas ubogacił tymi mocami, bo to jest ważne. I ostatnia sprawa. Jest on nam szczególnie bliski z czysto ziemskich racji, bo korzenie jego są na terenie naszej diecezji. Stara, bardzo stara parafia, początki jej sięgają XIII wieku, parafia Kamieńczyk i tamte okolice nad Bugiem i nad Liwcem, to są jego rodzinne strony. Tam urodzili się jego rodzice, dziadkowie, pradziadkowie, więc my mamy jako diecezjanie diecezji warszawsko-praskiej szczególną radość z tego faktu, I jednocześnie dziękczynienie Panu Bogu czynimy, że On jest dla nas taki bliski. Mówimy, to nasz ziomek. W przyszłym roku, w połowie roku, niedaleko Was, bo na terenie parafii Jabłonna, w tej części Choszczówki, będzie poświęcony nowy kościół. Mam nadzieję, że przyszłe sanktuarium dedykowane temu błogosławionemu, a wszystko po to, żeby on szczególnie był nam pomocny w przeżywaniu naszego życia. To dzisiaj nas sprowadza. Ale przede wszystkim, kochani, obiecujmy tym młodym przyjaciołom, że będziemy pomocni im na ich drodze. Amen.